Się skradać. No okej. Może tu mamy coś ciekawego. A cóż to? Prowizoryczne łóżko. Okej, nic tu nie zrobimy. A tu? Sterta starych pudeł kartonowych. Nie da się ich przeszukać. No dobra, tutaj w tym namiocie chyba nic nie znajdziemy. No i tu jest główny budynek, gdzie jest... Trochę ich tam jest, więc... No nie wiem. Może spróbujemy się zakraść jeszcze jakoś od tyłu do tego namiotu. Może tu coś znajdziemy fajnego. Ale nie wiem, czy to nie będzie zgubne, bo nasza postać jeszcze jest słaba. No właśnie, ten pancerz, może można go jakoś założyć. Możemy go jakoś dokładniej zobaczyć. Tak, tu mamy dokładniejszy opis. Prosty strój skórzany, umiejętnie wykonany z wyprawionej skóry bramina. Dobra, założyliśmy i zaraz tutaj co on nam daje? Okej, znacznie nam podniósł klasę pancerza. Zmienił nam się wygląd postaci, już nie mamy kamizelki z trzynastką. No i odporności na jakieś... na ogień i na inne rzeczy. No dobra, przyda się. Teraz wyglądamy jak jeden z tych zbirów. Wiecie co? Zrobię eksperyment. Pewnie tak to nie zadziała, ale dlaczego nie? Warto spróbować. Zapiszemy grę, bo to będzie ryzykowne. Podejdę teraz do tego kolesia. Tylko właśnie, co to jest to kółko? A, to są opcje. To jest zmiana broni. A jak schować broń? No dobra, innego sposobu nie znalazłem po prostu. O. Tak. Podejdziemy do tego kolesia. Ciekawe, czy uzna nas za jednego ze swoich, bo nosimy ten pancerz. Raczej na pewno nie, ale ta gra jest naprawdę rozbudowana. O, proszę. <laughs> I na tym się skończyło. No dobra, jesteśmy dzielni. Spróbujemy walczyć, ale... O, ale to... Dobrze to nie wyjdzie. Jeszcze nie trafiliśmy. No dobrze, że save'a zrobiliśmy. Świeże mięcho. O, już ile ich tu idzie. <laughs> Kurwa mać, to bolało. No.
Życiowe teksty, naprawdę. Co jest fajne, bez żadnych ugrzecznionych form. Jak sławne polskie cholera w wielu polonizacjach kilka lat temu. No dobra, tego raczej nie przeżyję. O, jeszcze tutaj strzelają do nas. No i koniec. Dobra. Zaraz wczytamy w grę, ale zobaczmy jeszcze, jak nasza postać ginie. Walczy do końca, zginie. Boom.
Your bones are scraped clean by the desolate wind. Your vault will now surely die, as you have.
No. <laughs> Szybkie podsumowanie. Nasza krypta teraz z pewnością zginie, skoro my nie żyjemy. Bardzo fajnie, że tutaj nikt się z nami nie cacka, w końcu to jest surowy świat. Jest ciężko i to jest właśnie fajne. Poziom trudności myślę, że w ogóle jest bardzo istotny w grach komputerowych. Osobiście, no, dla mnie im większy, tym lepiej. Sprawdźcie sobie takie produkcje jak Dark Souls na przykład. Naprawdę świetna gra. I nie, nie jest to jakiś starość, w jaki właśnie teraz gram. Tylko ona wyszła chyba w 2012. W tym roku wyszła, z tego co pamiętam. Czy była wcześniej na konsolach? Teraz ukazał się port z wersji konsolowej na PC-tach. Ale dobra, mniejsza z tym, jesteśmy w Falloutie. No i dobra, wędrowaliśmy tutaj. Ale trochę nas tutaj nadgryźli. Więc wiecie co, wrócimy tutaj na chwilę do cienistych piasków. Shady Sands. I uleczymy się u tego doktorka. Oj, tylko musimy poczekać do rana. A nie, nawet chyba nie musimy, bo postać sama, widzę, wyzdrowiała. Co to przybyło nam punktów życia? Nie wiem jak to... No tak, mamy 39, a startowaliśmy chyba z 35? No, już nie pamiętam. No dobra, potem to rozgryziemy jakoś. Każą nam przyjść rano.
Aha, no okej. Nie, ale tak czy inaczej chciałem mu dać te wszystkie ogony, bo myślę, że i tak więcej nie można z nimi nic zrobić. A odtrutki się przydadzą, mam jeszcze 4 takie. <clears throat> I przy okazji może sprzedamy komuś te włócznie, ten jeden pancerz. Nóż do rzucania. Może zostawimy sobie, przetestujemy, jak działa. I dobra, gdzie tu się odpoczywało? Tutaj, okej. Odpoczniemy godzinkę. Aha, okej, to jest godzina 23:30. Odpoczynek do rana. Okej. Bania u cygana do rana. No i jesteśmy, chyba już jest rano. Prawda, ziomek? Prawda. Dobra. Szkoda, że tak po jednym musimy mu dawać, no ale cóż. To jest 97 rok. Nie oczekujmy zbyt wiele od gier. No dobra, oprócz tego jeszcze dwa. I ostatni... Okej, no, cały dzień zajęło mu, jak widzicie, robienie tych antidotów. O, przy okazji przeładujemy sobie... A nie, jest przeładowany. Nie, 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 nie chcę tu walczyć. Peace. No dobra, trochę się wzbogaciliśmy na tym obozie bandytów czy najeźdźców. Mamy już prawie 50 kapsli. Co wciąż jest pewnie śmiesznie mało jak na realia gry, no ale... Nie wiem, jakie tam są standardy. Dowiemy się wkrótce. Dobra, mamy 6 antidotów. Obciążenie nam się zmniejszyło, bo ogony były cięższe. No i dobra, teraz komuś spróbujemy sprzedać. Ci już nas wygonią, bo jest za późno. Ten szef wioski może też miał opcję handlu. Chyba każdy ma opcję handlu.
Thank goodness you came. I am in desperate need of assistance. My daughter Tandy is missing. I do not know what to do.
O, proszę. Wróciliśmy w ogóle, niczego się nie spodziewając, mówi nam, że ma problem. Jego córka Tandy została uprowadzona. Gadaliśmy z nim już wcześniej i nic nam o tym nie mówił. No fajnie, fajnie, że się takie coś aktywowało. Próbowaliście uratować.
My people are not skilled in this. Already 3 patrols have gone out to look, but none returned. Will you help me?
Ach, no dobra, mamy inne sprawy na głowie. Musimy uratować swoją kryptę. Chociaż nie, nie musimy. To my decydujemy. Ale no dobra, słuchajcie, zostało nam 130 parę dni jeszcze, także spokojnie. Ponad 4 miesiące.
No ale nie, my nie, tym razem nie gramy dobrotliwym paladynem. Jak już wcześniej mówiłem, gramy cwaniaczkiem takim. Więc zrobimy to za opłatę.
Of course I will reward you. Bring her and you will receive 500 in Hubscript. Will you help me?
No dobra. Jak dla mnie na razie to jest spora kwota. 500 kapsli. No dobra, spytamy się.
Seth and I believe one of the raider clans is responsible. Retribution for our resistance to them. Take this spear. It was found where my daughter was last seen.
Hej, hej, hej.
Please, talk to Seth. He knows much about these raiders. And Godspeed, Wanderer.
Okej, porozmawiam z Setem. Powiedział, że znaleźli włócznie. Tam, gdzie byliśmy przed chwilą, takie same włócznie nosili, więc chyba już chyba wiem, gdzie jest ta córka. W miejscu, z którego właśnie uciekliśmy. No dobra.
Ah, Wanderer, how goes the search for my daughter?
Ale ja chciałem pohandlować z tobą, chłopcze. Chcieliśmy sprzedać właśnie te włócznie. Dobra, tylko jak tu działa handel teraz? Zero. Może nie możemy tego sprzedać. No dobra. Może zrobię coś źle.
May my thoughts be wings to your feet.
Okej. Później to sprzedamy. Jak się nauczę sprzedawać. A może robię coś źle. Dobra, idziemy pogadać z Setem. To chyba ten gościu przy bramie, z tego co wiem. I spróbujemy im pomóc za 500 kapsli. <laughs> Tak, to jest Set. Gdzie ich znajdę? Na południowy wschód stąd. No, czyli to... Tak, to raczej na pewno tam, gdzie już byliśmy. Wyprzedzamy fakty. <laughs> Ile jest dla ciebie warta ta cała sprawa?
Jeśli nie powiesz ile, nie przyjmuję zadania. Tak, jesteśmy zimnym draniem. Podła małpa. <laughs> O, ale... O cholera, wkurzył się. Nie jestem chłopcem na posyłki. Nie tym razem. No nie, ale myślałem, że tylko z nim będę walczył. A tutaj wszyscy mieszkańcy się rzucili. Nie, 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 bo w ten sposób przepadnie nam zarówno nagroda, jak i może dostęp do jakichś późniejszych przygód tutaj. Więc szybko wrócimy do tego momentu. Przerwę nagrywanie i wznowię, jak już będzie po wszystkim.